Dzisiaj zabieramy Was do laboratorium. Jadę na kolejne badania. Powiem Wam, że kolejny raz schrzanili moje badania na cholesterol. Lekarz zlecił ileś tam badań, ten taki, jak to po polsku się nazywa? Zaawansowany panel lipidowy chyba, tak? Tak to się po polsku nazywa.
Coś takiego.
No i oczywiście, słuchajcie, w laboratorium badanie najważniejsze, które mi daje najwięcej informacji odnośnie cholesterolu, nie zostało wykonane. Tym razem dostaliśmy informację, że było niewystarczająco krwi pobranej, więc nie mogli wykonać wszystkich testów.
Drugi raz z rzędu, drugi raz z rzędu. Pół roku temu to samo było.
Absurd.
Nie zrobili ci tego wyliczenia LDL na małe cząsteczki i duże, no bo też jakiś tam błąd zrobili. No i nie poszło. Teraz poszłaś drugi raz, to za mało krwi pobrali. Także tutaj nie wiem, czy ta firma, ona się nazywa LabCorp, jest w całych Stanach, czy tylko w Kalifornii, ale nie polecamy.
LabCorp.
Jak macie możliwość, to Quest. My mieliśmy wcześniej przez kilka lat Quest, laboratorium, nigdy problemów żadnych nie było, a z LabCorp same problemy. Także nie polecamy LabCorpa. Zrezygnujcie, weźcie inną. No chyba że macie inne doświadczenia i macie wszystko w porządku. Tutaj drugi raz z rzędu zepsute wyniki.
Także jedziemy tam, pokażę Wam, jak wygląda to laboratorium. Ten budynek przed nami, słuchajcie, to właśnie w tym budynku znajduje się laboratorium. Jak zobaczycie, naprawdę ładny budynek, wydaje się nowoczesny. W środku też jest ładnie.
To było piętrze?
Czwarte? Piąte? Winda założona kartonami.
Tutaj?
Aha.
No i
Morning. Powiem Wam, że chciałam Wam nagrać, jak wygląda to laboratorium w środku. Tam nie za dużo, jak tylko weszliśmy, to mogliście zobaczyć.
rozmawialiśmy z jakimś tam superwizorem, który tam pani Oczywiście, co mogę pani powiedzieć? Przepraszamy. Postaramy się, żeby się to więcej nie wydarzyło. No i tyle, no co mogło zrobić? No pobrana krew. Znowu, po raz trzeci do tego samego badania. Ameryka. Ameryka i ta głupia, jak dla mnie, firma LabCorp. Ona mi tłumaczy, później tłumaczyła, ile krwi powinno być pobrane. A ja mówię, a skąd mi to wiedzieć, nie? Ja to powinienem wiedzieć, czy ta pani, która to pobiera, nie? No ta pani, która to pobiera. No bo to ja nie wiem, czy mi pani powie 5 czy 10 fiolek. Dla mnie to jest bez różnicy. Ja i tak nie wiem, czy to jest wystarczająca ilość, czy nie.
Dokładnie. Ja jeszcze mówię tak, no to okej, system wam pokazuje, ile fiolek, dokładnie pokazuje, jakiej wielkości i w ogóle. No to w systemie musicie mieć błąd, skoro niewystarczająco krwi zostało pobrane.
Nie ma błędu.
Nie.
To pani chyba, która pobierała. Pytanko, idziemy po klastersy?
Możemy jechać.
No dobrze.
I słuchajcie, ona mi wytłumaczyła, że tam na fiolce jest taka linia, do której musi być pobrana ta krew. Jeżeli jest poniżej, no to wtedy w laboratorium nie mają wystarczająco materiału do badań. Tym razem już próbowaliśmy dobić do końca. Trzy razy podchodziła, żeby mieć pewność, że jest tej krwi tam wystarczająco do tej linii. No i chyba jest, bo już w fiolce nie chciało więcej wejść tej krwi. No miejmy nadzieję, że tym razem.
A nie. Czy jest wystarczająco, to się okaże za kilka dni, jak przyjdą wyniki i będzie niewystarczająca ilość krwi.
No kochani, musicie to zobaczyć. Zaraz wam pokażę, w jakim autku jesteśmy. Oglądamy starego, starego Mercedesa. Co to za Mercedes?
240D, 83 rok. W dieslu, szkoda, że w automacie, a nie w tym, a nie manualu.
W manualu.
I ten jest troszeczkę przesadzona cena, nie? Czy podobno jest bardzo rzadki kolor, bo to kobieta zamówiła go specjalnie w Europie, specjalny kolor czarny, takie nie wychodziły, ona zamówiła jakiś custom paint. I wiecie co? No gaz w podłodze, on nie jedzie, nie? <laughs>
Zobaczcie, zobaczcie, jaki wehikuł! Klasyk, normalnie klasyk.
About 40 years now. And like look up their reviews online. They are the best. Like, and I'm very picky with mechanics. I've had a lot of bad mechanic experiences. But
Everything mechanically, I always I
And you have space. I wanted to so I did three valve circuit,
gas.
Yeah.
Kochani, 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 kupiliśmy chyba samochód, zaraz zobaczycie jaki. Klasyk na całego. Negocjowaliśmy cenę dość długo i powiem wam, że zrezygnowaliśmy z tego samochodu, bo cena była nie taka, jaką chcieliśmy. Troszeczkę nam chłopak zszedł z ceny, ale nie tyle, ile chcieliśmy i powiedzieliśmy, ok, nie chcemy tego samochodu. I on się zgodził na to, zrozumiał i nie wiem, przemyślał coś i napisał za 2 godziny, że tyle chce za ten samochód, ile my proponowaliśmy na początku, naszą maksymalną cenę. No i powiem wam, skusił nas. I tak sobie powiedzieliśmy, jedziemy, zaryzykujemy. A co nam, nie? Zobaczycie w skrócie, tam w przebitkach, co to za samochód. No i zaraz zobaczycie na miejscu, jak ta cała transakcja przebiegła. I jeszcze raz obejrzymy ten samochód. Ale już jest ciemno, co? Może jutro.
No jest tak.
Także taka dzisiaj przygoda. Niedziela, wieczór, godzina 5:30. A my odwalamy taką manianę i jedziemy po samochód. Na ostatnią chwilę.
Raz się żyje, słuchajcie, raz się żyje. Zawsze mieliśmy ochotę na klasyka. Mi się ten samochód strasznie wczoraj spodobał. Strasznie, słuchajcie. Ja byłam gotowa go już wczoraj kupić, ale ty mówisz, nie, muszę przemyśleć, bo cena. No muszę przemyśleć. I tak
I jakby nie patrzeć, przerwę ci wyszło na moje, bo zaoszczędziłaś 1500 dolarów na tym samochodzie.
zgadzam się.
Końcowej ceny wam jeszcze nie powiemy, ale możemy wam powiedzieć, że zaoszczędziliśmy dzięki mnie, że byłem uparty, 1500 dolarów.
Niepewny, niepewny. Słuchajcie, dzisiaj rano jeszcze włączyłeś mi filmik, który oglądałeś. Profesor Chris kupił ten samochód, ale ten samochód, który on kupił, jest w dużo, dużo gorszym stanie. Nasz to jest po prostu perełka i po prostu jest tak piękny, że ja jestem po prostu zakochana w tym samochodzie.
Unikat. I historia, i stan. Unikat.
Tak, naprawdę jest niesamowita historia tego samochodu. I też wiem, że jeżeli on trafi w nasze ręce, w twoje ręce, ten samochód będzie dalej miał życie.
A jak nam się nie spodoba z czasem, to może trafi w wasze ręce. Wyślemy go do Polski. Naprawdę unikat, unikat.
Ja jestem po prostu tak podekscytowana.
Zgłupieliśmy, o, to wam powiem.
Słuchajcie, raz się żyje. Zawsze jesteśmy tacy roztropni, przemyślimy 50 razy zanim jakąś decyzję podejmiemy. I tym razem też. Kupujemy, nie, kupujemy, nie, garażu nie mamy. A to gdzie będziemy trzymać? A to cena, a to to. I tak człowiek myślał, jedziemy.
Kusił nas tą ceną. Tylko i wyłącznie tą ceną.
A oto Matylda, kochani. Matylda jedzie z nami dzisiaj do domu. Pierwsze tankowanie. Musimy ją napoić.
Także przedstawiamy Wam nowe autko w naszej rodzinie.
Ten samochód nie jedzie. Jutro się przejedziemy nim albo pojutrze. Zobaczycie, że ten samochód w ogóle nie jedzie. Ty mu gaz, a on chce, to jedzie, nie to nie. Jak tu jest na rejestracji, nam ten chłopak powiedział 67 horsepower. 68 koni. Dlatego zrobił taką tablicę prześmiewczą, żeby pokazać wszystkim, że ten silnik diesla ma tylko 67 koni. Dobre, to jest dobre.
Tak na szybko Wam pokażę dookoła, jak to autko wygląda. Teraz już jest ciemno, więc światło i to wszystko to tak... Ach, nie wygląda to tak ładnie. Wszystko się odbija. Tam z tyłu Bonitka, a tu jest Matylda, druga kobieta u nas w rodzinie.
Ropa jest dolara droższa w tym momencie niż benzyna.
Wow.
4,60 jest normalnie benzyna, a 5,60 jest diesel.
No.
Zobacz, ceny.
5,60, 4,99, 4,80 i 5 dolarów. Tak wyglądają ceny w tym momencie. A tu tankowanie. Ciekawe ile.
Był prawie pusty zbiornik, ciekawe ile wejdzie.
Ale ile jest. Ciekawe, jak duży zbiornik jest.
13 galonów czy ileś?
To już powinno się kończyć, bo jest 12. Ale zimno mi. Słuchajcie, nie mam kurtki, a jest zimno. Przelałeś?
Nie. Dobra, 14 galonów.
Nie przelałeś?
Nie.
Co to za informacja jest na tym?
Lać tylko benzyna. <laughs>